Witajcie kochani, dzisiaj środa, czyli Lectio Divina z Psalmów. Dzisiaj psalm trzydziesty szósty, więc zaczynajmy. Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Cię. Dziękuję Ci za Twoją pomoc i za wszelkie Twoje łaski. Dziękuję Ci, że to Ty sam kierujesz nami, abyśmy pełnili wolę Bożą i służyli Bogu jak najlepiej. Ave Maria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Lectio Divina, część pierwsza, Lectio. Nieprawość mówi do bezbożnika w głębi jego serca. Bojaźni Boga nie ma przed jego oczyma, bo jego własne oczy zbyt mu schlebiają, by znaleźć swą winę i ją znienawidzić. Słowa jego ust to nieprawość i podstęp. Zaniechał mądrości i czynienia dobrze. Na swoim łożu zamyśla nieprawość, wkracza na niedobrą drogę. Nie stroni od złego. Łaska Twoja, Panie, dosięga nieba, a Twoja wierność samych obłoków. Twoja sprawiedliwość jak najwyższe góry, Twoje wyroki jak wielka otchłań. Niesiesz, Panie, ocalenie ludziom i zwierzętom. Jak cenna jest Twoja łaska. Synowie ludzcy przychodzą do Ciebie, chronią się w cieniu Twych skrzydeł, sycą się tłuszczem Twojego domu. Poisz ich potokiem Twoich rozkoszy. Albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twej sprawiedliwości oglądamy światłość. Zachowaj łaskę Twą dla tych, co Ciebie znają, i sprawiedliwość Twą dla ludzi prawego serca. Niech mnie nie dogoni stopa pyszałka i ręka grzesznika niech mnie nie płoszy. Oto czyniący nieprawość runęli, zostali powaleni i nie mogą powstać. Amen. Lectio Divina, część druga, medytacjo, medytacja. Zwrócenie uwagi, pomodlenie się do Ducha Świętego, co Bóg chce przemówić do nas poprzez te słowa psalmu. Jaki fragment, jakie zdanie nas poruszy w naszym sercu. Dzisiaj poruszyły mnie te słowa, bo jego własne oczy zbyt mu schlebiają, by znaleźć swą winę i ją znienawidzić. Myślę, że te słowa poruszyły mnie dzisiaj i kojarzą mi się z moim przeżywaniem rachunku sumienia i spowiedzi sakramentalnej. Oczywiście staram się żyć w sposób przynajmniej raz na miesiąc spowiadać się, No i rzeczywiście czasami przychodzi mi to niełatwo. Niełatwo nawet ze względu właśnie na tą ludzką pychę. To, że przygotowując się do rachunku sumienia, czasami zdarza się, że dzień wcześniej się tylko przygotuję. I, i w czasie modlitwy tego, jakim jest ważny rachunek sumienia, rozważam i tak myślę, Panie Boże, przecież chyba niczym tak nie zawiniłem. I właśnie te słowa tego psalmu przypominają mi, że właśnie ta pycha ludzka, moja pycha zasłania mi, zasłania mi oczy mojej duszy, że cokolwiek złego uczyniłem. I oczywiście wiem, że to jest złe, dlatego myślę, że warto, i mówię to do siebie, warto zwrócić uwagę na to, aby ten rachunek sumienia nie był tylko przed samą spowiedzią, ale tak jak niektórzy polecają, nawet przed samym snem, przed modlitwą wieczorną, chociaż przez chwilę pomyśleć, co dobrego, a co złego uczyniłem w tym dniu. No i myślę, że to jest warte i też od pewnego czasu staram się tak właśnie modlić w tym duchu. I to głównie mnie właśnie to poruszyło. Amen. Trzecia część Lectio Divina, Oratio, czyli modlitwa. Panie Boże, dziękuję Ci za, za Twoje słowa, dziękuję Ci, że Ty sam pomagasz nam i błagam Cię, pomóż, pomóż mi nie żyć w pysze, pomóż mi, aby pycha moja nie zasłaniała moich grzechów, abym naprawdę zbliżał się do Ciebie, przyznając się, że jestem grzesznikiem i ufając Twoje Boże miłosierdzie. Proszę Cię, niech Twoje miłosierdzie wspomoże nas wszystkim. Amen. Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. I czwarta część Lectio Divina, kontemplacja, kontemplacja. Wsłuchanie w to, co Bóg chce przemówić do mnie, a nie co ja do Niego. No i na zakończenie podziękowanie. Panie Boże, dziękujemy Ci za Twoje słowo. Dziękuję również, że oglądacie ten kanał. Powiem Wam, że nawet nie przypuszczałem, że aż tak długo będę trwał na tym kanale. No, czternastego października będzie równo rok od rozpoczęcia tego kanału. Dlatego myślę, że chwała Panu. Jeśli ktoś uważa, że coś dobrego z tego wyniósł, może pisać komentarze. Mam nadzieję, że właśnie w taki sposób staram się nagrywać i prowadzić ten kanał, aby jak najwięcej osób chętnych nauczyło się modlić tą modlitwą, tą medytacją Lectio Divina. Więc czekam też na wasze komentarze. Zapraszam, jeśli chcecie, do lajkowania, przekazywania go dalej i do zobaczenia.